Co bym napisał w SMS-ie do powstańców? Daliście nam przykład, jak nie dać się zgnoić.
Mama miała wtedy lat 13 i siostra miała lat 12. Czekały 3 dni bez jedzenia, bez picia, żeby przejść przez Plac Grzybowski, bo tam siedział snajper.
Tędy ludzie wychodzili kanałem. Przez 63 dni Niemiec nie stanął na belgijskim.
Historia tego wydarzenia wiąże się z historią ludzi młodych, a młodość zawsze jest interesująca.
Jak to się działo, że ta bomba pierdut spada, a ten młody człowiek zamiast uciekać w przeciwną stronę, to on biegnie tam ratować innych ludzi.
Bo nie jestem gościem, który miał czyjś mózg na kolanie, albo nie widziałem po prostu człowieka rozjechanego przez czołg. A to są rzeczy, po których nie jest się już tym samym człowiekiem.
Warszawa po prostu krwawiła bardzo długo i jest miastem bohaterskim, nie? Totalnie.
Mnie zafascynowało to, że na każdym rogu jest tablica, że tutaj zamordowano tyle osób, tutaj walczyli o to. Bardzo mocne i bardzo prawdziwe, bo taka jest prawda tego miasta.
Nie ma skrawka ziemi w Warszawie, w którym nie wydarzyło się coś strasznego.
Co bym napisał w SMS-ie do powstańców?
Duży szacunek.
Dziękuję za wszystko, co robicie.
Dzięki, Baśka.
Będzie dobrze.